Jak kupujemy benzynę tutaj z Kanady w Stanach, pokażę. Jest cena benzyny za jeden galon za 4,5 litra. Zobaczymy. Wkładamy kartę. Wyciągamy kartę. O, nie działa, jeszcze raz. Ok, działa. Przyciskamy. Chcemy rachunek. Ok, gotowi do wlewania benzyny. Także benzyna już się leje. Tak powiedziałem, $1,99 za galon. Cena jednego galonu. 4,5 litra. Nie wiem, czy będzie widać. Mam nadzieję, że będzie widać ceny. 24,5 dolara za 12, ponad 12 galonów. Także bierzemy rachunek jeszcze raz na licznik. Doliczyłem troszeczkę jeszcze więcej. Także 26 dolarów za 13,1 galona. Także bak pełny. Było na 100 km jeszcze do przejechania, także zostało, wlałem za 433 km plus 100 km to jest 530 km mogę śmiało jechać. 530 km na całym baku. Także tutaj wychodzi, ile jest. A tutaj pokazuję, ile spala na 100 km. 11 litrów przecinek 7 na 100 km. Ale ja się tym nie przejmuję. My tutaj na takie rzeczy nie zwracamy uwagi. Po prostu to jest, to jest, ale ja na to nie zwracam uwagi. Jest pusto, to leję. Dlatego, że gaz jest taki tani, że po prostu leje się, jak jest pusto. Ja leję zawsze co tydzień, napełniam bak. Co tydzień, nieważne czy tam zostało jeszcze, czy nie zostało, ja zawsze dolewam. Do pełna.
Tak samo sam samochód ma 2 lata, nie ma jeszcze 2 lat. Bo nie, ponad 2 lata, przepraszam. Ja mam 2 lata prawie. Bo kupiłem dealera, miał 6000 km. W tej chwili ma 40 tysięcy km. Jeżdżę nim około 2 lat. Także ja przejeżdżam rocznie gdzieś 25 tysięcy. Roczny mój przebieg samochodem 25 tysięcy.